Cześć.
Cześć, tutaj znów Danusia i Marek, Marek i Danusia. Chcieliśmy Wam dzisiaj powiedzieć parę słów o muzyce w Urugwaju, a konkretnie w Montevideo, w tym o muzyce z konkretnej perspektywy, z perspektywy turysty, takiego jak my, i z, te, i z takiej, mówiąc o tym, jak
Na co się można natknąć przypadkiem, nie szukając tego, nie chodząc do filharmonii, tylko o tych momentach, kiedy po prostu człowiek się styka z muzyką, czy chce, czy nie chce. Nasz pierwszy takie, nasze pierwsze takie spotkanie miało miejsce już tuż po wyjściu z lotniska, kiedy wsiedliśmy do miejskiego autobusu yy, i po paru przystankach.
po paru przystankach do autobusu wsiadł taki młody, stosunkowo młody człowiek, którego z początku po takiej pewnej postawie, tym jak wyszedł na środek autobusu, wzięliśmy za kontrolera biletów, ale okazało się, że wcale nie zażądał biletów, tylko powiedział, że chce się ze wszystkimi podzielić odrobiną pozytywnej energii, dobrych emocji. I w tym momencie, usłyszawszy to, kierowca autobusu wyłączył radio grające miejscowe latynoamerykańskie przeboje, a młody człowiek zaczął śpiewać. Zaczął śpiewać, no, nie bardzo wiemy jak to określić gatunkowo, taki
Mnie się to kojarzy z takim klimatem Jolka, Jolka pamiętasz, tak? <laughs>
tudzież taki pop przyjemny, ale taki śpiewany a cappella, za, za jedyny akompaniament miał tak pstrykanie palcami i śpiewał jak na takie standardy autobusowe zaskakująco dobrze.
Tak, taki... Tak. Nie był to długi występ, bo zaśpiewał dwa albo trzy kawałki, podziękował za aplauz, zebrał drobniaki i wysiadł.
Tak jest.
Nie wiemy, czy to jest standard, czy po prostu mieliśmy takie szczęście, że przy pierwszym przejeździe załapaliśmy się na występ yy, a cappella, yy, bo już więcej autobusami nie jeździliśmy.
No za to chodziliśmy trochę po mieście, w tym również w nocy. I zdarzyło nam się, że idąc przez miasto, nagle usłyszeliśmy
Głośne bębny. Myśleliśmy, że to protest, ale nie. To nie był protest, wręcz przeciwnie, to było święto.
takie małe dzielnicowe święto.
Na, tak, na, na, na czele pochodu szedł pan z flagą i machał. Za nim szły tancerki, tańczyły, a za tancerkami szło, nie wiem, z dwadzieścia osób z bębnami i bębniło, a za nimi reszta dzielnicy tam sobie podrygiwała niezobowiązująco.
Tak, bo jak się okazuje, właściwie w każdej dzielnicy Montevideo jest taki taneczno-muzyczny zespół grający candombe, właśnie dzielnicowy zespół. I te zespoły regularnie organizują tego rodzaju pochody przez miasto, gdzie dzielą się tą swoją muzyką, dzielą się tańcem. Najbardziej aktywne podobno są te w południowych dzielnicach miasta, w Barrio Sur i Palermo. Więc mieliśmy dużo szczęścia, że tak szybko się załapaliśmy od razu na ich występ.
Tak. I jeszcze mieliśmy jedno spotkanie z muzyką na żywo do tej pory, to znaczy w drodze na Fiesta Tristan Narvaja, przy samym wejściu na targ, był pan, który grał na saksofonie solo, pan I to było rzeczywiście interesujące. Natomiast na samym targu, tak jak u nas bardzo często jest tak, że na stoiskach jest grane, jest taka kakofonia dźwięków, bo na mnóstwie różnych stanowisk grają różną muzykę bardzo głośno, to tutaj owszem zdarzało się, że gdzieniegdzie była puszczona jakaś kumbia, ale zasadniczo zdecydowana większość straganów była cicha, tak?
Natomiast co nas zaskoczyło, to stoisko z kanapkami na jednym z rogów w targu. U nas w takim miejscu, no jeden czego się można spodziewać najpewniej to disco polo na typowym polskim targowisku.
Tak.
I tutaj poniekąd również była muzyka ludowa, jak najbardziej ludowa, ale w zupełnie innym klimacie, bo były to takie bardziej sentymentalne, wiejskie milongi, tudzież paziady, właśnie bardzo rzewne.
Okolice Milonki, kampery, tak, takie, wiecie, smętne kawałki, w sam raz pod kanapkę z, mielonką, z mielonką i piwo. Tak. Poza tym w przestrzeni miejskiej odtwarzana muzyka jest w niektórych, niektórych sklepach i to wtedy zazwyczaj jest kumbia. Natomiast w lokalach takich, gdzie można wejść, czegoś się napić, coś zjeść, zdecydowanie dominuje amerykański jazz. I na razie takich obserwacji muzycznych to chyba mamy tyle. Czy coś jeszcze chciałbyś dodać?
Przynajmniej na razie.
No jeszcze, przepraszam, raz jeszcze w przestrzeni miejskiej słyszeliśmy tango, które służyło za podkład dla pary tańczącej na takim małym parkiecie przy restauracji. I to w sumie tyle, bo generalnie Montevideo jest miastem cichym. I my to cenimy.
Chociaż jednej nocy zdarzyło nam się też widzieć tutejszą rowerową masę krytyczną, znacznie mniejszą niż najczęściej w Polsce, ale ona była, ona była głośna jak ta masa krytyczna.
Ale ona była głośna.
Masa krytyczna ma to do siebie, że jest głośna.
O której to było godzinie w nocy?
Północ, mniej więcej północ.
Koło północy.
I tam rzeczywiście z jedne, na, na jednym z rowerów, na siodełku z tyłu było specjalnie dostosowane, była konsoleta i był, jechał sobie D J grający na cały regulator z głośników jakąś krzyżówkę kumbi z hip-hopem.
A wszyscy wrzeszczeli, gwizdali i generalnie był taki fan. To też jest niesamowite, że o ile całe miasto jest ciche, o tyle jak nagle wkracza ktoś z bardzo głośnymi dźwiękami, tak jak właśnie Masa Krytyczna, albo tak jak to candombe, bo w czasie, kiedy oni chodzili z tym candombe po dzielnicy, my próbowaliśmy tańczyć. Za każdym razem, <laughs> kiedy...
Nie candombe, dodajmy.
Nie, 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 my próbowaliśmy tańczyć tango, tak, na milonce.
Bo byliśmy na Milonce.
To za każdym razem, kiedy to candombe mijało budynek, w którym y, odbywała się milonga, to my właściwie nie słyszeliśmy własnej muzyki, tak? To było do tego stopnia głośno. I ten kontrast,
Trzeba było właściwie robić przerwę w imprezie, aż przejdą bębny.
i ten kontrast pomiędzy tą taką zwyczajną ciszą, a tym, jak nagle wkracza ktoś z czymś takim naprawdę bardzo, bardzo głośnym, jest duży i Mnie troszkę zaskakuje to, że jakby nie ma z tym problemu, tak? Że nagle ktoś wkracza z czymś takim głośnym, a wszyscy mówią spoko, luz, w ogóle nie ma sprawy.
Jak widać, tradycyjnego urugwajskiego luzu nie jest w stanie zburzyć nawet taki, taki gwałtowny kontrast.
<laughs> Nawet głośno.
Na dzisiaj to chyba tyle.
Tak.
Do zobaczenia.